Witaj, bogini. Ten czas jest tylko dla ciebie. Poświęć chwilę, by przypomnieć sobie o swojej niepowtarzalnej mocy i pięknie. Jesteś istotą niezwykłą, pełną głębi i siły. Pamiętaj, każdego dnia, w każdym momencie jesteś boginią, królową swojego życia. Pozwól, żeby te słowa stały się lustrzanym odbiciem twojej duszy i twojego serca. Jestem esencją kobiecości. Moja obecność przynosi harmonię i piękno. Codziennie czerpię siłę z mojej wewnętrznej bogini. Każdy dzień to nowa okazja, by świętować moją kobiecość. Jestem królową swojego życia. Moja intuicja jest moim najpotężniejszym narzędziem. Moja siła leży w mojej delikatności. Czuję się pewnie w wyrażaniu mojej zmysłowości. Moje słowa są pełne mądrości i miłości. Moje serce jest otwarte i pełne dobra. Jestem twórczą siłą we wszechświecie. Każde moje działanie jest aktem świętowania siebie. Jestem niezwykłą mieszanką siły i delikatności. Moja dusza jest pełna ciepła i światła. Celebruję moją unikalność każdego dnia. Jestem godna wszystkiego, co najlepsze. Moja pewność siebie rośnie z każdym dniem. Jestem inspiracją dla innych. Mój uśmiech to moja supermoc.
Każdy krok, który stawiam, jest krokiem pełnym godności. Moja kobiecość jest moją koroną. W każdym momencie wybieram miłość. Moja wewnętrzna harmonia przyciąga dobre rzeczy. W pełni akceptuję i kocham siebie. Jestem silna, jestem zdolna, jestem zdecydowana. Celebruję wszystkie swoje zwycięstwa, małe i duże. Jestem otoczona miłością i spokojem. Moje słowa są odzwierciedleniem mojej wewnętrznej mądrości. Mam nieograniczony potencjał. Jestem zdrowa, energiczna i pełna życia. Moja przestrzeń jest miejscem spokoju i miłości. Wyrażam swoje emocje z łatwością i wdziękiem. Każdy dzień jest nowym rozdziałem pełnym możliwości. Moje serce jest niewyczerpanym źródłem ciepła. Jestem wdzięczna za swoją kobiecość. Czuję się silna w swojej skórze. Jestem dzielna i odważna w dążeniu do swoich marzeń. Moja pewność siebie jest silna. Jestem mistrzynią swoich myśli i swoich uczuć. Wszystko, czego pragnę, jest w zasięgu mojej ręki. Moje życie jest pełne pasji i radości.
Każde moje słowo i każde moje działanie emanuje spokojem. Moja energia jest magnesem na dobre rzeczy. Jestem niezależna i silna. Jestem pełna wdzięku i elegancji w każdym swoim działaniu. Moja zmysłowość jest moją siłą. Jestem boginią. Niech te afirmacje będą przypomnieniem Twojej wewnętrznej mocy i majestatu. Każdy dzień jest świetną okazją do świętowania Twojej unikalnej, zmysłowej i potężnej esencji. Pamiętaj, że każde Twoje działanie, każda Twoja myśl i słowo wyrażają nie tylko Twoją kobiecość, ale i zmysłowość i siłę. Idź przez świat z podniesioną głową, pełna pewności siebie, którą promieniujesz na każdym kroku. Jesteś prawdziwą boginią. Świętuj to każdego dnia.